Cześć, na imię mam Dominik. Chcemy Wam opowiedzieć w filmiku tutaj, jak zaczęła nasza przygoda się z kampingiem. To jest nasz przede wszystkim pierwszy film. W następnych odcinkach będziemy pokazywać, jaką przyczepę kupiliśmy, bo to się stało właśnie teraz niedawno. To jest część mojej rodziny. Chciałbym Was przedstawić. To jest mój syn Julian. Przywitaj się, Julek. To jest Nikodem.
Cześć.
Nikodem w ogóle namówił mnie tutaj do tego, żebyśmy to stworzyli, jakiegoś bloga, jakiegoś tutaj kanał na YouTube, abyśmy pokazali naszą rodzinę, jak zaczęliśmy jeździć wspólnie pod kemping, czyli naszą przyczepę. Jest jeszcze członek rodziny tutaj, Pusia, weźcie ją podnieście troszeczkę może. O, to jest nasza Pusia. Chcemy jej też zrobić jakieś miejsce do spania, żeby miała wygodnie. No na pewno kupiliśmy nie za dużą przyczepę z jednym łóżkiem. Chcielibyśmy to przerobić, aby chłopaki mieli swoje jakieś łóżka podwójne, bo widziałem jakie takie przeróbki różnego rodzaju. No, mam nadzieję, że nam się uda i pokażemy Wam w kolejnych odcinkach, jak to się u nas zaczęło. Nikodem, myślę, że tu będzie montażystą, bo on jest bardzo dobry w tym. Julek będzie nam pomagał. Także to co? Co mają robić tutaj nasi widzowie?
Subskrybować i zostawiać łapki w górę, jak im się podobają filmy, oraz komentować, co chcieliby zobaczyć w naszym kampingu.
Kolejnych tutaj filmach.
W filmach.
Także serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że będzie Wam się tutaj to podobać. To jest nasz pierwszy wspólny film. Do zobaczenia.
Zaczynamy przygodę.
Zaczynamy. Pa, pa, do zobaczenia.